Dzisiaj wpłynął wniosek przed chwilą na sesję Sejmiku Klubu PSL w sprawie przyjęcia stanowiska do Komisji Europejskiej o to, aby umowa ta nie była ratyfikowana. Jeżeli Komisja Europejska posłucha stanowiska Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, to może być największy sukces samorządu województwa w historii jego istnienia. Więc jeżeli Donald Tusk sobie nie poradził, to może samorząd województwa sobie poradzi. Będziemy to dzisiaj procedować. Oczywiście to jest inicjatywa daleko spóźniona i wydaje się mało prawdopodobne, że okaże się jakimkolwiek sukcesem, natomiast od tej umowy teraz próbują się politycy dystansować obecnej władzy.
Ale kibicują państwo temu.
Będziemy kibicować, pewnie poprzemy to stanowisko, jeżeli się okaże, że pani przewodnicząca Urszula się wsłucha w ten głos samorządu województwa, nie wsłuchała się w głos rządu, to będzie, jak mówiłem, największy sukces samorządu województwa od chwili jego powstania chyba.